Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do pierwszych wrażeń związanych z głośnikiem Sony XB32. Okej, właśnie taki głośnik do mnie trafił na testy dzięki właściwie uprzejmości polskiego oddziału Sony. Jak najbardziej, jeżeli chodzi o sprzęty Sony, ja powiem wam tutaj na początku uczciwie, że ja za bardzo tych głośników od nich nie testowałem, jedynie tyle co na przykład moi znajomi tam gdzieś mieli, no to mogłem posłuchać, natomiast do tej pory wydaje mi się, że chyba wy chociażby też z pewnością możecie mnie określić jako właściwie fana JBL-a, bo na ich głośnikach się skupiałem, natomiast chociażby teraz dostając taki głośnik, dostając właściwie taką propozycję przetestowania takiego głośnika, absolutnie nie mogłem odmówić i jak najbardziej tutaj chciałbym wam teraz troszkę o właśnie tym modelu, czyli XB32 powiedzieć. XB32, czyli generalnie też nie najlepsza, nie najwyższa półka, jeżeli chodzi o Sonego, bo chyba tam jest XB42, to jest jakby taka ta powiedzmy górna półka, górna stawka. Natomiast jeżeli chodzi o tego, wydaje mi się, że mimo wszystko już tak na początku mogę wam powiedzieć, jeżeli ktoś jest oczywiście ciekawy, wydaje mi się, że jeżeli chodzi akurat o tą nomenklaturę JBL-a, możemy go porównać albo z JBL-em Charge 4, albo ewentualnie z Xtremem 2, bo wydaje mi się, że on jest gdzieś tak pomiędzy, tak więc jak najbardziej to już na pewno świadczy o tym, że ten głośnik jest, wydaje mi się, naprawdę ciekawą propozycją. No ale teraz przejdźmy sobie oczywiście w tych pierwszych wrażeniach, jak najbardziej jeszcze dodam, to nie jest recenzja, tak więc tutaj nie spodziewajcie się jakiejś takiej opinii po czasie, bo jak najbardziej na to, tak jak zawsze mówię, w pierwszych wrażeniach przyjdzie czas. Natomiast wróćmy do takich właściwie najbardziej istotnych kwestii, jeżeli chodzi o ten głośnik. Pierwsza sprawa, która mi się bardzo podoba, mamy tutaj taki tryb, który nazywa się Live Sound. On polega po prostu na tym, że oczywiście mamy jakby na takim bądź co bądź fajnym, powiedzmy takim panelu sterowania, jeżeli chodzi o ten głośnik. Zresztą na przebitce postaram się wam go pokazać tak z zewnątrz, abyście widzieli, jak on wygląda. Generalnie jeżeli chodzi o design, to już tak krótko powiem, aby się formalności jakby tutaj powiedzmy zgadzały. Jeżeli chodzi o przód, to jest jakby taka fajna materiałowa siateczka, zresztą bardzo podobna jak w JBL-u, a jeżeli chodzi o tą tylną część, no to właściwie to jest taka fajna guma. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę no, super poziom, tak jak zresztą w JBL-u, na przykład jeżeli chodzi o te droższe głośniki, tak więc tutaj jak najbardziej nie możemy się do tego czepiać. Natomiast wracając do tego trybu Live Sound, tutaj po prostu to polega na tym, że mamy też na tym głośniku z tyłu, jak teraz widzicie, jakby taką krateczkę z tyłu, takie miejsce, takie właściwie otworki. Do tej pory zastanawiałem się, co to jest, być może to jakaś membrana basowa i tak dalej. Natomiast po przeczytaniu, po doczytaniu właściwie na stronie producenta, o co tam chodzi, dowiedziałem się, że po prostu jest to właśnie taki otwór, który umożliwia też wydostawanie się jako takiego dźwięku i tego basu przede wszystkim z tyłu. I ten tryb live po prostu, jak zresztą chyba sama nazwa mówi, jest właściwie takim trybem, nie wiem, jakby to powiedzieć, żywego odtwarzania dźwięku. Właściwie Sony mówi nam, że to będzie ten dźwięk, powiedzmy, brzmiał tak, jakbyśmy byli na koncercie. I ja wam powiem, że faktycznie tak jest. Jeżeli ten tryb jest wyłączony, właściwie ta tylna część kompletnie nie gra, tam się nic nie wydobywa. Natomiast jeżeli ją włączymy, no to tak naprawdę ten dźwięk zaczyna się jakoś tak dziwnie rozchodzić dookoła tego głośnika i jak najbardziej to jest super sprawa, tym bardziej, jeżeli na przykład jak widzicie na moim przypadku on z tyłu na przykład ma jakieś takie pudełko i tak dalej, tak więc ten dźwięk też się odbija od tego i kieruje się właściwie w naszą stronę, tak więc w takich warunkach naprawdę super to możecie sobie usłyszeć, tak więc to jest świetna funkcja. Ja wam powiem, oczywiście ma to też ze sobą taki jeden minus w trybie live właśnie tego dźwięku, ten głośnik może pracować do 14 godzin, natomiast w tym trybie zwykłym, gdzie właściwie ten tył nie gra, no to ten głośnik może pracować nawet do 24 godzin, czyli właściwie cała doba, tak chociażby jak w przypadku JBL-a Boomboxa. Tak więc to jest oczywiście pierwsza sprawa. Ja powiem wam tak uczciwie, że korzystałem troszkę z tego trybu live, natomiast też troszkę z tego zwykłego. W zasadzie testowałem go i zarówno jeden, jak i drugi tryb oczywiście ma swoje plusy, ale mimo wszystko muszę o tym po prostu wspomnieć, że to jest naprawdę świetna funkcja i raczej chyba w większości przypadków będę z niej nie korzystał.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling.
Kolejna sprawa, czyli to też, co jest naprawdę świetną sprawą tego głośnika, czyli tak jak to też Sony nazywa na swojej stronie, linię światła i stroboskop. Linia właściwie światła, bo tam właściwie mamy też jakby ją tak troszkę, no takie jest rozwidlenie na boku, fajnie to wygląda naprawdę. Mamy po prostu jakby takie diodki LEDowe, które bardzo, ale to bardzo, że tam, tak jak teraz widzicie, fajnie świecą w rytm muzyki. Zdecydowanie, tak wam powiem też uczciwie, jak na fana JBL-a. No i tutaj oczywiście tak trochę muszę skrytykować JBL-a, bo akurat tam w przypadku JBL-a Pulsa 3, którego testowałem jeszcze jakieś parę miesięcy temu, nie wyglądało to tak dobrze. Ta muzyka nie faktycznie, a właściwie te światła nie, jakby nie szły tak fajnie razem z tą muzyką. Tutaj wygląda to zdecydowanie lepiej. Mamy jeszcze dodatkowo te takie dwie diodki białe po prawej oraz po lewej stronie, czyli jakby ten stroboskop, czyli to takie białe migające światło. To również oczywiście dodaje jakby takiego fajnego efektu, jeżeli chodzi o ten dźwięk. Tak więc tutaj no również po prostu to jak najbardziej zaznaczam na duży, duży plus. Mi jak najbardziej się to podoba. Oczywiście możemy to wyłączyć kompletnie, jeżeli kogoś to nie interesuje, też nie ma żadnego problemu. Natomiast jeżeli jesteście tym zainteresowani, no to tutaj przynajmniej na ten moment w pierwszych wrażeniach powiem wam, że to wygląda bardzo fajnie. Cały czas staram się wam to pokazywać tak, abyście to jak najlepiej nie zobaczyli. Do tego jeszcze mogę dodać, że oczywiście mamy też dedykowaną chociażby aplikację od Sonego, tak więc tam, jak teraz widzicie na przebitce, możemy sobie sterować jakby, nie powiedzmy, kolorami i tak dalej. Naprawdę można się tym głośnikiem bawić i to jest jak najbardziej fajna sprawa, że chociażby też w tej półce cenowej i w tym sprzęcie chociażby dostajemy coś takiego. Ok, kolejna sprawa, czyli tak naprawdę powiedzmy taki właściwie coś podobnego do tego, co ma JBL, czyli chociażby ostatnio Connect Plus, a teraz chyba to się nazywa Party Boost, czy jakoś tak. Natomiast tutaj chociażby jeżeli chodzi o Sonego, mamy coś takiego jak tryb Party Chain, czyli też do 100 głośników możemy połączyć.
Do jednego telefonu oczywiście. Chyba teraz JBL-u w tym nowym trybie, który debiutował chociażby z JBL Flipem 5, mamy możliwość połączenia do 1000. Oczywiście to są takie abstrakcyjne liczby, bo ja wątpię, aby ktokolwiek połączył z jednym telefonem no więcej, no powiedzmy, nie wiem, niż 3-4 głośniki, no bez sensu. To znaczy na pewno to sens ma, ale jak najbardziej na 4 głośnikach pewnie większość się zatrzymuje, natomiast oczywiście informuję, że taki tryb jest. I tak naprawdę kolejna sprawa, jeżeli chodzi o ten głośnik, IP67, czyli jak najbardziej certyfikat, który może nie, to nie jest coś, co chociażby IP68 czy na przykład IPX7 w JBL-u, natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że jak na jakieś takie przypadkowe zachlapania, jakieś takie dziwne zdarzenia losowe, ten głośnik po prostu jest tym właśnie zabezpieczony i tutaj z tym nie będzie żadnego problemu. O baterii już powiedziałem, czyli właściwie wystarczy nam na 14 godzin w trybie live oraz 24 w trybie właściwie bez live. Oczywiście to sprawdzę, też tam słyszałem, że Sony lubi po prostu troszkę te wyniki zawyżyć, to są pierwsze wrażenia, tak więc ja jeszcze tutaj jakby takiej końcowej opinii nie wydaję, natomiast mimo wszystko to i tak wyniki zapowiadają się bardzo, ale to bardzo ciekawie i obiecująco. Jeżeli chodzi o tylną część, oczywiście mamy pod jakby taką uszczelką, zasłonką, taką klapką właściwie złącze chociażby na USB, trzy przyciski, jeszcze muszę zobaczyć dokładnie od czego one są. Jeden na przykład jest do sprawdzenia poziomu baterii, to mi się bardzo fajnie podoba. Po jego naciśnięciu na przykład słyszymy coś takiego.
Battery, about 20%.
No i jak najbardziej od razu jesteśmy informowani po prostu, jak bardzo jest naładowany ten głośnik, bo na przykład jakichś takich diodek jak w przypadku JBL-a po prostu nie mamy. Tak więc to jak najbardziej jest takim fajnym dodatkiem. Oczywiście te diodki myślę, żeby się lepiej przydały, lepiej sprawdziły, no bo zazwyczaj musimy, nie wiem, zapauzować muzykę albo po prostu przerwać na chwilkę i sprawdzić, ile mamy tej baterii. Jak jeżeli mamy te diodki, no to przynajmniej widzimy od razu, ile ich tam jest. No i generalnie jeżeli chodzi o kolejną sprawę, pewnie, nie wiem, zaciekawiliście się albo interesuje Was to może, dlaczego nie mówię o specyfikacji, chociażby tej wewnętrznej. No tutaj powiem Wam tak, jak zresztą pewnie może wiecie, Sony ma taką dziwną politykę, że po prostu o tej specyfikacji, jeżeli chodzi na przykład o moc, czyli o te waty, to pewnie najbardziej Was interesuje, nie mówi. Ale ja Wam tutaj mogę oczywiście powiedzieć, że no troszkę poszperałem w internecie i znalazłem gdzieś mniej więcej takie jakieś, oczywiście to są znaczy nie tyle spekulacje, ale powiedzmy jakieś takie, no, domniemania, że ten głośnik może mieć po prostu na przykład coś około 40 W. Oczywiście jeżeli chodzi o jego wnętrze, zresztą teraz to widzicie, Sony jakby na szczęście chociażby na swojej stronie pokazuje, jak to wygląda oficjalnie. Dwa głośniki po prawej oraz po lewej stronie i jakby ta membrana basowa, tak ją w cudzysłowie nazwę, się znajduje po środku, tak więc generalnie do 40 W takiej mocy tutaj się możecie spodziewać i ja wam powiem tak, na pewno moim zdaniem testowałem zarówno głośnik JBL Charge 4, jak i JBL xtreme 2 i oczywiście przepraszam was bardzo, że tylko do JBL się odnoszę, bo pewnie jest jeszcze dużo produktów, natomiast te jakby najbardziej powiedzmy są mi znane. Ja wam powiem, że to jest właśnie coś pomiędzy i jak najbardziej, gdybym miał na przykład wybrać głośnik teraz na ten moment, w tych pierwszych wrażeniach mogę wam to powiedzieć, pomiędzy właśnie tym Sony XB32 a JBL Charge 4, No powiem wam chyba szczerze, że wybrałbym właśnie tego Sonego, czyli XB32, z tego względu, że tutaj ta jakość dźwięku jest po prostu lepsza. Wydaje mi się, że ta dynamika jest tutaj troszkę na takim wyższym poziomie, mimo że na przykład nie mamy tak jak w JBL Charge 4 po jednej oraz po drugiej stronie takich dużo większych subwooferów, dużo większych właściwie membran basowych, bo oczywiście wiem, że pewnie będziecie mnie potem poprawiać. Natomiast tutaj wydaje mi się, że ten dźwięk, to właściwie te światełka, ten tryb live po prostu powoduje to, że tutaj otrzymujemy po prostu sporo, sporo więcej. No i generalnie jest dłuższy czas pracy na baterii, bo chociażby tutaj w tym przypadku, jak mówiłem, nawet do 24 godzin jesteśmy w stanie go używać. Kolejna sprawa, ostatnia właściwie cena. Tutaj też powiem wam uczciwie, że może nie jest ona najniższa, natomiast jest bardzo atrakcyjnie, bo ten głośnik znajdziecie mniej więcej w sklepach za mniej więcej 550 do 600 zł. Tak więc no umówmy się, jeżeli to jest głośnik lepszy powiedzmy od JBL Charge'a 4, a troszkę słabszy, jeżeli chodzi o Xtrema 2, Xtreme chociażby kosztuje teraz około 1000 zł, no to wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajna propozycja. Oczywiście będę też powiedzmy, no poproszę Sony, jeżeli jest taka możliwość, żeby po prostu mi dali do testów jeszcze XB42, tam pewnie będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Tak więc generalnie muszę wam powiedzieć na ten moment, że jestem z tego głośnika bardzo zadowolony. No mam nadzieję, że tutaj pokrótce jakby opisałem jego takie najbardziej charakterystyczne aspekty i wy również już jakby też może na tym etapie tego filmu po obejrzeniu jego jesteście w stanie już stwierdzić, czy ten głośnik jest dla was interesujący, czy nie. Ja wam powiem na ten moment, że wydaje mi się, że jest bardzo, ale to bardzo interesujący. Co najważniejsze, no właściwie przede wszystkim jakość dźwięku. Wydaje mi się, że ona jest naprawdę, on jest po prostu chyba tak o poziom wyżej, na przykład jeżeli chodzi o Charge'a 4. JBL właściwie są nastawione na taki dźwięk, no nie wiem jakby to tak konkretnie ująć, to tam nie jest ten dźwięk zły, jak najbardziej, on ma jakby swoją taką specyfikę, ale wiecie, to jest tak jak porównywać z kolei słuchawki Beatsy na przykład do też słuchawek z tej półki, z takiej samej półki cenowej jak Sony. Sony po prostu ma ten dźwięk taki bardziej czystszy, on jest, wydaje mi się, że może nie aż taki super w odbiorze jak na przykład w JBL-u, no bo JBL to wydaje mi się, że to są takie głośniki masowe dla właściwie młodszych osób i tak dalej. Natomiast tutaj jeżeli chodzi o Sonego, ten dźwięk jest po prostu taki bardziej na takim poziomie pro. Oczywiście tak jak mówię, nie chcę ujmować JBL-owi, bo jak najbardziej jestem ogromnym fanem tej marki, natomiast tutaj mniej więcej pewnie tak między słowami wiecie, co chcę wam tutaj powiedzieć. Tak więc tyle właściwie, jeżeli chodzi o te pierwsze wrażenia, nie chcę przedłużać, bo i tak wyszło troszkę za dużo, jeżeli chodzi o czas tego filmu. Tak więc cóż, na pewno spodziewajcie się recenzji, spodziewajcie się jeszcze jakby oddzielnego materiału o tym, jak tutaj te światełka się sprawują w tym głośniku. Będę oczywiście chciał was na bieżąco informować, co mi się tutaj udało, jeżeli chodzi o ten głośnik, znaleźć, odkryć. Tak więc dzięki raz jeszcze łapkujcie, jeżeli wam się podobało. Oczywiście zostawcie w komentarzu jakieś swoje pytanie, jeżeli takie macie chociażby na tytułem tego głośnika. Subskrybujcie, aby być na bieżąco z każdym dodawanym przeze mnie materiałem. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję, już chyba trzeci raz i do zobaczenia w kolejnych materiałach.